Chcę takie pyszne lody. Lody? Nigdy wcześniej nie robiłam lodów. Mam nadzieję, że mi się uda. Jeśli lody są zimne, to pewnie nie da się ich zrobić bez lodu. Trzeba go wrzucić do blendera i rozdrobnić. Jess, zapomniałaś założyć pokrywkę. Nie szkodzi, niech ta kostka lodu będzie dla ciebie nauczką. Aj! Co to? Masakra! Pomóżcie mi! To nie było śmieszne. Ale muszę przyznać, że upadek się przydał. Znalazłam pokrywkę i teraz mogę bezpiecznie kruszyć lód. Gotowe. Teraz ten lód umieszczę w kubeczku, z którego będzie można go wygodnie jeść. Ale to jeszcze nie wszystko. Najważniejszą częścią jest skroplenie lodu pysznym napojem. Wybrałam dwa rodzaje fanty. Nadadzą odpowiedniego smaku mojemu arcydziełu. Fajnie, co? I to mają być lody? To tylko zwykły lód skropiony słodkim napojem. Moja cudowna maszyna zrobi prawdziwe lody owocowe. A teraz trzeba ostrożnie napełnić foremkę lodami. To będzie prawdziwy tort lodowy. Zobaczycie. Gwarantuję to wam. Czyż to nie jest wspaniałe? Teraz musimy wstawić to do lodówki, aby jeszcze troszkę się zmroziło. O tak, będzie super. Trzeba tylko troszeczkę poczekać. Co to za dźwięki? Jesteście tacy nudni. Mam swój sposób na rozdrobnienie owoców. O wiele bardziej interesujący niż wszystkie wasze sztuczki. Gotowe. Nie potrzebuję już piły. Mmm, pyszne. Pora na mleko. I żelki. Nie będę żałować. Wszyscy je uwielbiają. Całość muszę porządnie wymieszać. A teraz w ruch pójdzie ciekły azot, żeby moje lody były jak najzimniejsze. No proszę, mój tort lodowy jest gotowy. No prawie. Pozostało tylko zrobić z niego prawdziwy zamek. Ściągam foremki. No i ozdobię całość rożkami waflowymi. Właśnie w ten sposób. Prawdziwa forteca. A ja podam moje lody w uroczej miseczce w kształcie czaszki. Będzie cudownie.
Ojej, ale zamek szefa też jest fajny. Nie chcę, żeby wygrał. Wysadzę go w powietrze. Wystarczy taki mały dynamit. A teraz wracam do pracy. Patrzcie, jaki jadalny mózg. Pięknie. Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Wow, nigdy wcześniej nie widziałam lodowego zamku. Muszę tego spróbować, ale zostawię go sobie na koniec. Najpierw zajmę się innymi kandydatami. Spróbuję. Fu, jakby ktoś zmieszał napój z wodą. To obrzydliwe. A teraz lody Wednesday wyglądają zabawnie. O, żelkowy robaczek. Całkiem smaczne, podoba mi się. Ale teraz mój faworyt. Najwyższy czas go spróbować. Ale pięknie. Mmm, niewiarygodnie pyszne. Zjem wszystkie rożki. Ojej, dlaczego tu jest dynamit? Padnij! Co to było? Moje biedne arcydzieło. Udało się. Masakra, to było fajne, ale mega niebezpieczne. Zwycięzcą tej rundy jest Wednesday. Gratulacje. Mówiłam, że wygram. W drugiej rundzie przygotujcie dla mnie pizzę. Ciekawe, nigdy nie robiłam pizzy, ale mam nadzieję, że mi się uda. Gotowe ciasto jest troszkę za twarde. Zrobię pierwszą na świecie pizzę ze słodyczy. Sofię uwielbia, więc mam duże szanse na wygraną. Najpierw roztopię pianki. Pomoże mi suszarka do włosów. Gotowe. Teraz popcorn leci prosto w te pianki. No już wygląda pysznie. Trzeba tylko dokładnie wymieszać. Właśnie w ten sposób. No to ja rozumiem. To będzie baza do pizzy. Zobaczcie, jak pysznie wygląda. O co chodzi z tą odciętą ręką? To nie jest zwykła ręka, to rączka. Pomaga mi wyrabiać ciasto na pizzę. Coś wam nie wychodzi. To całkiem zabawne. Po prostu rączka nie ma w tym doświadczenia. Dobra, dosyć gadania. Czas zrobić pizzę. Z ciasta trzeba uformować placek, a następnie posmarować go sosem pomidorowym. O tak. Dalej dodajemy ser. Ucieramy go z wierzchu. Z jego pomocą narysuję coś fajnego.
Ale to jeszcze nie wszystko. Nie może zabraknąć oliwek. Ułożę z nich pajączki. Szkoda, że nie są prawdziwe. Dziewczyny, jestem mistrzem robienia pizzy, nie przebijecie mnie. Poza tym głównym składnikiem mojej pizzy jest kolorowy ser. O tak, ta pizza będzie pyszna i piękna. Jestem tego pewien. A ja upiekę swoją pizzę za pomocą miotacza ognia. Do dzieła! Gotowe. Super. Kto pozwolił tej wariatce wnieść miotacz ognia do kuchni? Chociaż moja pizza też jest gotowa. Dzięki, Wednesday. Ojej, wasze pizze są gotowe? No to muszę się pospieszyć i zadbać o dodatki. Dorzucę nutellę, żelki i oczywiście skittlesy. Sophie, co ty na to? Wow, wszystkie pizze wyglądają bardzo apetycznie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie ta słodka. Powiem wprost, jedzenie tego rękoma nie jest zbyt wygodne. Hmm. Pyszna to fakt, ale za słodka. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie Wednesday. Nawet pizzę wystylizowała na straszydło. To jest bardzo... Chwileczkę, co to? Oliwki? Fu, nienawidzę ich. Przykro mi, Wednesday, ale nie cierpię pizzy z oliwkami. Została mi tylko pizza szefa Sema. Mam nadzieję, że będzie pyszna. Wygląda super. Ojej, odlot! Uwielbiam ser. Jest taki kolorowy i tak fajnie się ciągnie. No nie mam wątpliwości, to najlepsza pizza w tej rundzie. Gratuluję. Mówiłem, że jestem mistrzem. Dzięki, Sophie. Okej, najpierw chcę takie gofry. Gotowi? Miley, coś nie tak? Nie wiesz, jak zrobić gofry? Szczerze mówiąc, to nie, ale spróbuję improwizować. Jajka? One zawsze się przydają do wypieków. Teraz mąka. No i cukier. Mała Margo uwielbia wszystko, co słodkie. I jeszcze troszkę. Muszę teraz to wszystko wymieszać. Całkiem fajnie. Jakie słodkie. Ciasto gotowe. Gdzie gofrownica? Nie otwiera się. A, nie z tej strony. Wlewamy ciasto. Wyrównujemy. To całkiem łatwe. Włączamy i czekamy. Tylko gofrownica chyba szwankuje. No dobra, postawię ją na kuchence. Dodam tylko troszkę więcej mocy. Ojej, ojej, pali się! Gdzie moja gaśnica? Najważniejsze to bez paniki.
Pożar ugaszony. Co z moim gofrem? O nie, jest spalony. Dobra, już zrobiłem ciasto na gofry. Pozostało je tylko usmażyć. Ale zdecydowałem się na nietypowe rozwiązanie. To będą piękne gofry. Na pewno misi króliczek zrobią większe wrażenie niż kratka. A co tam u konkurencji? O rany boskie! Rączko, mój wierny sługo, dziękuję za pomoc, ale to ciasto zupełnie się nie nadaje. Brakuje mu czegoś takiego okropnego. Na przykład żelków w kształcie oczu. Muszę spróbować. Nie patrz tak na mnie. Po prostu muszę to zrobić, zanim wsypię to do ciasta. No, teraz to ja rozumiem. Gotowe. Sprawdźmy. Rewelacja. A co tam u pana, panie napuszony kucharzu? U mnie? Jak mnie nazwałaś? Dobra, daj spokój. Jestem zajęty czymś innym. Dodam bitej śmietany. Przykryję drugim gofrem i mogę podawać. Nie ma szans na wygraną. Rączko, czego chcesz od szefa kuchni? Jesteś dobrym stworzeniem, po co ci te żarty? Ojej, szef kuchni dawno się tak dobrze nie bawił. Rączka jest mistrzem łaskotek. Spadaj stąd! Spadaj stąd, ty pasożycie, wynoś się! Odejdź od moich idealnych gofrów! O nie, co ja zrobiłem? Zepsułem własne smakołyki! Nie zdążę nowych przygotować. No dobra, smacznego. No w końcu. Co to jest? Wygląda jak stara gąbka. A to? Niby fajne, ale wyglądają, jakby je ktoś już przeżył i wypluł. Ale smakują nieźle. A co to jest? Otworzę. Wow! Gofry z oczami! Spróbuję. Ale odlot! Wygrana! Brawo, Wednesday! Gratulacje! Przejdźmy do kolejnego etapu. Tym razem chcę koktajl mleczny. Zrobi się. Kuchenne arcydzieła już nadchodzą. Dobra, zacznę od udekorowania tej pięknej szklanki syropem czekoladowym. Tak robią tylko prawdziwi profesjonaliści. Teraz muszę zanurzyć czekoladową szklankę w kolorowej posypce. Sama szklanka już wygląda apetycznie, a to dopiero początek. Teraz bierzemy blender i przygotujemy sam napój. Słodki koktajl mleczny. Mała Margot będzie w niebo wzięta, zapewniam was. Wystarczy zmieszać świeże, pyszne mleko i jej ulubione lody. Margot uwielbia truskawkowe, więc to będzie szejk truskawkowy. Zamykamy i czekamy.
Przelewamy to do naszej ślicznej szklanki. No i ostatni szlif. Słodkie dekoracje. No jak bez tego? A co robi Wednesday? Rączko, moje domowe laboratorium jest gotowe. Dziękuję. Zamierzam zrobić najbardziej spektakularny koktajl mleczny w życiu małej Margot. Napełnię kilka probówek magicznymi płynami. Ich chemiczny skład jest ściśle tajny. Teraz czekamy, aż mieszanka przedestyluje się do drugiej kolby. To bardzo ważny proces. Rączko, podpal to. Pospiesz się. No, od razu lepiej. Podgrzejmy naszą niebezpiecznie smaczną mieszankę. Teraz potrzebuję dwóch kostek suchego lodu. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc zakładamy rękawiczki. Pora przelać nasz napój do szklanki. Wow, no jestem genialna. Wygląda rewelacyjnie. Ja też skończyłem dekorować mój koktajl. Jest niesamowity, prawda? Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Wow!
Wow, ekstra. A co ja mam? Sprawdźmy. Ekstra. Wszystko mi się przyda. Najpierw wsypię lód do szklanki. Teraz dodam pyszną gumę Hubba Bubę. Troszkę kwaśnych cukierków w płynie. I kwaśny proszek. No i pamiętajmy o cukierkach. Dużo cukierków. Ale fajnie mi to wyszło. Całość zaleję Sprite'em i Fantą. Zamykamy. Mieszamy. No i można podawać. Dodam jeszcze słomkę. No brawo, już nie mogę się doczekać, kiedy Margot spróbuje tego wszystkiego. O rety! Wygląda tak magicznie i pysznie. Zacznę od tego zielonego. Aj! Jakie to kwaśne! Ochyda! Co to za wieża ze słodyczy? To wszystko dla mnie? No to próbuję. Wow, ale dobre! Spróbuję teraz słodkich dekoracji. Też są pyszne. No nie wiem, czy coś da radę to przebić. Spróbuję ostatniego koktajlu. Mmm, cukier uderzył mi do głowy. Czuję wszystkie moje ulubione cukierki i kwaśny musujący proszek. To jest przepyszne. Gratulacje, Mayli. Wygrałaś.
Co tym razem sobie życzysz? Tosta z dżemem? To chyba nic trudnego. Jako profesjonalista nie mogę sobie pozwolić na korzystanie z gotowego chleba. To wszystko chemia. Zrobię własny chleb. Ten przepis został mi przekazany przez moją mamę, a jej przez jej mamę, a jej mamie przez jej mamę, no i tak w nieskończoność. Dodam barwników i wszystko porządnie wymieszam. Teraz to rozwałkuję. No i ułożę warstwy jedne na drugiej. Całość zwijamy. Pozostało tylko to upiec. Już nie mogę się doczekać. Uwielbiam ten zapach świeżego chleba. Spójrzcie na mój gotycki toster. Włożę do niego ten zwykły, niestety niegotycki chleb. Musi się trochę przyrumienić, aby uzyskać przerażająco chrupiącą skórkę. Co ty robisz, rączko? Mój toster działa idealnie. Sam się o tym przekonałeś. No to kontynuuję. Margot chciała dżem, ale o wiele lepiej będzie z ostrym sosem tabasco. Każdy lubi pikantne przyprawy. Dodam jeszcze czerwonej papryczki. Wygląda rewelacyjnie. No i mój chlebuś gotowy. O rety, ledwo powstrzymuję się, żeby tego nie spróbować. Muszę go pokroić na równe kromeczki. To jest po prostu przepiękne. Ale kształt mi się nie podoba. Zmienię to. No teraz to ja rozumiem. Dodam bitej śmietany i owoców. No co za niesamowita słodka kanapka. No i mamy to. Tęczowa przekąska gotowa. A ja czekam, aż mój chleb się zarumieni. O, gotowe. Jaki piękny i się nie przypalił. Czas posmarować to nutellą. Ale oczywiście najpierw muszę spróbować. Ojej, jakie to jest dobre. Nie mogę się zatrzymać. Zazdroszczę, Margot. O nie, ręka mi utknęła. Wednesday, pomóż mi. Jasne, tylko nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów, bo rączka będzie miała koleżankę. Wiesz co? Jest okej. Mam tu żelki w kształcie wstążek. Położę je na tostach. Tak też wygląda świetnie. Podgrzeję je trochę, żeby się roztopiły.
Ludzie, gdzie moje tosty? Wszyscy gotowi? Dobrze, bo Margot już się dopomina tostów. Wow, no w końcu. Zacznę od tego. Wygląda tak jak na obrazku. Ale nadzienie jest jeszcze piękniejsze. Mmm. Trochę suche, ale daje radę. A co my tu mamy? Czaszka? To na pewno Wednesday. O nie! Ostra papryczka! Ratunku! Nie tego chciałam. A co tu jest? Spróbuję. Wow! Smakuje niesamowicie. Wygrywa ten tęczowy tost. Brawo! Szefie, no gratulacje. Naprawdę jesteś genialny.